No, mów, kozaku.
Dobra. Siemka wszystkim, ja jestem Temai.
A ja Grave.
I dzisiaj właśnie zagramy w Minecrafta. Nie, to jest głupie. <laughs> Nie, no dobra, kij z tym, wrzucamy to na YouTube.
Tak, ty jesteś głupi.
Nie, ale tak na serio, na spontana.
No dobra, bij owce.
Dobra, już zaczęła się seria. Tak? No.
A, fuck it.
Rozumiem, że potwierdzasz to, co mówię.
No tak.
No to dobrze, no to witamy oficjalnie teraz tak wszystkich.
Nie będę powtarzał.
No takie małe na razie niezorganizowanie między nami.
Chyba twoje.
Nie. Ogólnie...
A, ty też tu jesteś. Ehehe.
No.
Mięsko, bogate krowy. Krowy, the fuck.
Jakie?
<laughs>
<laughs> Nie no, jak to jest Minecraft, to rozumiem, że mogło ci się pomylić. Kurde, jedzenia nie mam. Przez tyle czasu, co my staliśmy, już prawie cały głód mi zgasł.
No tak, nasze próby to ogólnie, nie wiem, kombinowaliśmy strasznie z nagrywaniem. O kurde, ej, głód mnie bije.
<laughs>
Ej, nie, to nie jest śmieszne.
Jak to? Mi coś zabiłeś 3 świnie.
Dobra.
Jeszcze nie na żarty?
Żrym pork chopa. Pork chopa? <laughs> Tak, to chyba tak się nazywa.
Nie wiem, ja mam polską wersję, więc nie muszę się.
A ja nawet nie wiem. A ja mam po angielsku taki, to jest pork chop.
Ach.
Ach, jak ja kocham achievementy w Minecrafcie.
No i tak, właśnie może coś powiemy, co na temat jakby wykonania, to że filmiki, które się ukażą, to będą dzielone z perspektywy mojego <laughs> oraz Grave'a.
No dokładnie. Znaczy, to będą takie cięcia, że po prostu będzie właśnie taki przeskok perspektywy. Tak to sobie śmiesznie wykombinowaliśmy.
Co dokładnie to nazwy, to jeszcze nie wiadomo.
Ja robię tego, table'a, jak coś.
Okej.
To by się przydało, czekaj. Postawię. Bang, bang. Gramy w ogóle na full screenie, jak się dziwnie gra, Boże.
Też właśnie odpaliłem full screena i to nie Minecraft.
Jakoś tak dawno, dawno nie grałem na full screen.
Daj mi kilofa.
Zrób se.
Daj węgiel. Bo go kwiatkiem wykopię.
Nie.
No to nie. To idę sobie po drewno.
Czekaj, poczekaj. Nie no, ogarnij trochę. Wiesz co możesz zrobić?
No.
Lepiankę prowizoryczną, ja trochę surowców możesz pozdobywać.
No dobra, ale chociaż drewno trochę potrzebuję.
No to mało masz drzew?
No ale muszę go ściąć. <laughs> A mi się nie chce.
To ręką bij. Swoją pałą.
<laughs> Ej, boli.
Hehe, gramy na 1.4.4, tak? Tak.
Coś takiego. Już tyle tych... Tak dawno nie grałem, że nie ogarniam.
No, ogólnie tak, no znaczy graliśmy w sumie w tego Minecrafta.
Ale kiedy? Znaczy no kiedyś, no.
Ładowało się te grube godziny. Teraz jakoś tak pomyśleliśmy, że no fajnie by było coś nagrać z tego.
Tak, tak.
Pomyśleliśmy, że takie zwykłe let's play na necie, kurde, ile można, jakieś takie cześć, z tej strony ktoś tam, dzisiaj postawimy kloca, nie? I to na tyle, przez 50 odcinków i na tym się kończy let's play.
Dokładnie takie.
A my chcemy wprowadzić tak trochę nowych rzeczy.
Ogólnie tyle czasu nie grałem, że już mam chęć poznać, co tutaj nowego do Minecrafta przybyło.
Tak, też. Masz burżuazję.
No teraz to ja sobie zrobiłem, wywal go. Ja wiem, że ty mi go dajesz, bo już masz kamienny.
Burżuazję. Tak. Tutaj może w skale się wkopiemy, co?
No spoko.
Dobra. A tego dirta nie rozkopiesz? Ja tu już zrobię kilofon, bo mam kamienny, ty dirta rozkop. Czy się głupio patrzysz?
<laughs>
Kop dirta.
Dobra.
Albo o, owce, idź owce. Owce za...
Owce, owce powiadasz?
A, przydałby się żelazo, żebyś nożyce. Wtedy dają więcej tego. Wełeny, o ile pamiętam.
No tak, dają, dają. A nie, to nożyce. Myślałem, że to z mieczem też tak działa. Dobra.
Hehe, kopię kilofem dirta, hehe. Kto mi zabroni?
Kurde. Nie widzę żadnych zwierząt. A jedzenie... Głodny to ja też jestem.
Też bym coś zjadł.
O, dobra, mam świnie, owce. Z zaskoczenia.
Sorda se zrób.
No zrobiłem, synu.
Uuu.
O.
Like a boss.
O, ale mam dużo zwierząt. Mam nadzieję, że nie słychać tego mojego klikania.
Boże, jak ja nienawidzę początków w Minecrafcie, są takie do dupy.
Później spoko, jak już masz wszystkie takie swoje ustawione rzeczy.
Jap. Znaczy wiesz, no przynajmniej masz jakiś punkt odniesienia, a teraz takie, wszystko.
Nawet nie ma gdzie spać.
No dokładnie, a to już kompletnie fail, nie jesteś zamurowany, wszędzie szkielety, a to bez łóżka.
No.
Hehe, dobra. Bawię się w architektę.
Ty tam zaplanuj już piecyki jakieś.
Dobra, mam, kobla już mam prawie tak.
Pieczyki. Dobra.
Ja chcę zobaczyć, jaka to wysokość. Hehe. Dobra, to chyba zrobimy taki myk.
O ile nam Minecraft pozwoli.
Ja przygotuję zupę grzybową, takie rzeczy. O, ja będę kucharzem. <laughs>
No nie, coś mi się pomyliło. Już mi się wydawało, że ty miałeś zamiar iść na gastronomię. Nie, ty chciałeś iść.
No, kiedyś chciałem iść, ale nie wyszło.
Nie wiesz, informatyka lepsza.
No oczywiście.
Ja, wolę.
Po części w jakiś sposób będę spełniał tą funkcję gastronomii. Ale to tak na poboczu. Głównie informatyka.
Będziesz się realizował w kuchni jak prawdziwa kobieta.
Hej! Obrażasz. Dobra.
Ja ciebie w życiu.
Mam łóżko. No dokładnie dwa. Widzisz, pomyślałem o tobie.
Seriously. O, dobra, budujemy.
Ty. Ale tu na lewo fajne przejście. O, i jest węgiel. A ciebie tu nie ma.
A ja mam już węgiel.
No ale tu jest dużo węgla. Gdzie są piecyki?
Nie. Nie, nie, nie. Ja idę zrobić łopatę, bo ja tak nie widzę.
Piecyki.
Co piecyki?
Dajesz piecyki, bo ja chcę jeść.
Zero. Czekaj. Ja, łopatę. Piecyk, tak? Boże. Skleroza. Bang, bang, bang. Zrobię dwa od razu. A co?
No, no, no.
A co?
Masz zwykłe grzybki może?
Nie. Chyba nie.
Kurde.
Tu postawię. Masz.
Dziękować, a teraz węgiel do niego jeszcze wpakuj.
Jaka ty wymagająca jesteś.
Hej.
Dobra.
O, drewno. Sadzonka. Sadzonka.
Jak my to zrobimy śmiesznie?
Ej, dobra, ty nie mów tak do mnie jak do dziewczyny, bo jeszcze ludzie pomyślą, <laughs> że tak naprawdę jestem.
Nie no. Nie masz jeszcze takiego kobiecego głosu.
No ale wiesz, nie wiadomo, jak tam po niku se skojarzą czy coś. <laughs>
A to już ty powiedziałeś, żeby nie było.
No dobra, ale no. Wolę być ostrożny.
Dobra, dobra. Tak myślę, że zrobimy taki dirt house prowizoryczny i skończymy ten odcinek jeszcze trochę.
No spoko. No jeszcze można tak jedną tą nockę tak przesiedzieć i rano jakoś skończyć. Żeby też nie zanudzać, a już w następnym odcinku powitać.
Tak, my sobie chyba jeszcze w międzyczasie trochę pogramy, nazbieramy tych surowców, żeby nie zamulać tutaj. I będzie elegancko.
Dokładnie.
Uhehehe.
Dobra.
Dobra.
Mówię od razu, że się boję tych kliperków, więc wiewam. One są nieprzewidywalne. Jeszcze mają ten system jakiejś tam inteligencji, że... O, co ty tu budujesz zamek? <laughs> Pro.
No i patrz. A nie, już myślałem, że nie wsadziłeś tego węgla. Dobra. Jesteś bardzo głodny?
Nie. A mam 3 pork chopy jeszcze jak coś.
To ja se... O, no to ty tam... Ja tutaj chcę... Mam 3 i nie wiem komu dać 2. Okej, ty tam się wyżywisz, widzę.
Kobla mi nie starczy.
Kurde, kurde, szybciej, szybciej, szybciej.
Aaaa!
Szybciej niż to, niż to. Teraz uciekaj, uciekaj.
Pam, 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 pam. A może i starczy? Chyba na styk nawet. Kozak na styk. Ale to i tak nie zmieniam faktu, że potrzebuję więcej. <laughs> Bardzo ładnie.
Cicho.
Halo? Bóg.
No patrz, no i nie zamkniesz po sobie już. Co za patologia.
Wkopiemy się. O!
Ty, deszcz pada jeszcze.
Nie.
Zmokniesz.
O, a my co tu mamy? A.
Dobra, zabrakło mi. To sobie ze ściany wyjmę. Dobra.
Tak.
O, ładnie. Tak przytulniesz.
Gdzie przytulnie?
Przy tych drzwiach.
Hehe, w ogóle ciekawe, czy ktoś to obejrzy.
No, weź to obejrz. Trudno, trudno. My to robimy z przyjemności.
No, nie mamy co robić.
Ty, śnieg. A, dobra. Teraz schiza mała.
No. No bo ten biom zimowy.
No, ja nie wiedziałem właśnie. Znaczy, no wiedziałem, ale... No, nie wiesz, o co chodzi.
Dobra, no.
Nie będę się produkować.
No dobra. Okej, okej. Who cares?
Ja coś zobaczę. Nie.
Co ty tu robisz? O nie, sorry.
Okej.
Never mind.
Dobra, to jedę do swojej kopalni. Znaczy, no, stworzę tą kopalnię pierw.
Okej, tyle starczy. 49. Powinno.
To co, ja już myślę, że to można zakończyć, bo tak patrzę na czas, to mamy już 12 minut. Tak około będzie odcinki trwać 15-20 minut.
Dobra, nie płacz, poczekaj.
Więc na pierwszy raz można już to tyle, co?
Nie płacz, poczekaj.
Jeszcze ładnie oświetlę, żeby tu nie było, że patologia mieszka.
Too late.
O mój Boże, co to jest?
Falus.
Jakiś posklejany z dirta.
Cii. Nie doceniasz prawdziwej sztuki.
No a dobra.
Ja bym to o, to też to coś w tym guście, no.
Żeby nam nie przeciekało, rozumiem.
Ja bym w ogóle pyknął se tu z drewna to wszystko, ale to i tak prowizorka się będzie się da.
Ta, my stąd pójdziemy.
Yep.
O, dobra, chociaż już sucho.
O fuck, dobra. <laughs> Like a boss.
Słyszę zombie.
A nie, no kozak. Kozak forteca. <laughs>
Nawet creeper nie przejdzie.
Dokładnie. Aha, tutaj to zejście. I gdzie ty niby jesteś?
Ja?
No.
W czarnej dziurze. O, ktoś, mamy gości.
O. Tak.
A, podoba, jak tutaj wbijają.
Ciocio, otwórz.
Ty, on to niszczy, frajer.
Nie, nie niszczy tego.
Jak to nie niszczy? A, dobra.
Nie, na hardcore, że tylko...
Już myśl... No dobra, ale już tak to wygląda. No!
Hello.
Ej, myślałem, że sam to otworzył.
<laughs> O, więcej ich jest, czekaj.
To ty przywitaj herbatką i tam wszystkich sąsiadów nowych.
O. Get the fuck over. Okej.
Jak? No, przyjaźnie nastawieni?
Mhm, tak, definitywnie.
No to najważniejsze. Pierwsze wrażenie jest najważniejsze.
Tak, jak na nauczycieli.
No. Ja tutaj robię salon jakby co. Ty co robisz? Ty żyjesz jeszcze tam? Ha.
<laughs>
<laughs> Okej. Rozumiem. Ale już możesz chyba, no nie? <laughs> Chyba nie. <laughs> Nie no, spoko, no. Co ja będę do siebie gadać? Ja mówiłem, żeby to skończyć wcześniej, to nie, nie. Tak, to jest tak, jak się nie słucha.
Co mam mówić, jak kilof się tworzy, synu.
Dobra, bo zamulasz już, chodźcie, pożegnamy się.
No ja wiem, no właśnie, no dlatego, bo już wcześniej zacząłem zamulać.
Okej. F5, F5 z koblem. Z koblem. Dobra, temai to żegnaj się, nie?
Problem? Dobra, no to siemka wszystkim.
W imię Ojca i Syna i Ducha.